Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie na piątym finale Rekreacji Małopolskiej. Dzisiaj mamy 2 czerwca, znajdujemy się na Kolnej, jest to drugi dzień zmagań, także zapraszam do oglądania. I jak Wam się dzisiaj tutaj podoba?
Fajnie. Mam nadzieję, że zdobędę puchar i pierwsze miejsce.
Teraz odpowiemy sobie na pytanie, jak finał Rekreacji Małopolskiej wygląda w liczbach.
W tym roku zgłosiło się 552 uczestników. Do wydania mamy pucharów dla laureatów 322.
No to wygląda bardzo imponująco. Czy jest to większa liczba niż była w zeszłym roku?
Tak, zgłoszonych na finał rekreacji jest około 200 dzieci więcej, a porównywalna jest liczba wydawania pucharów. Podczas finału rozgrywamy konkurencję, tak jak na każdym turnieju dla dzieci. Tych turniejów w tym roku odbywa się 9. Podczas finału na każdej części dzieci, laureaci otrzymują dodatkowo puchary, natomiast ich rodzice podziękowania, bo to dzięki nim tak naprawdę my się możemy wspólnie spotykać.
Najfajniejsza była Polka. Najfajniejsza była Polka, tak. Byliśmy do tej pory na dwóch turniejach.
Dzień dobry, nazywam się Lena.
Nazywam się Karol.
Mój ulubiony taniec to jest samba. W tym roku tańczyliśmy na 7 turniejach.
Jesteśmy z klubu Kubana z Nowego Targu. Ja tańczę w kategorii złoto.
W tym oto momencie kończymy sobie zmagania podczas piątego finału Rekreacji Małopolskiej. Jest to zarazem koniec sezonu tegorocznego wszystkich zawodów cyklu rekreacji. Zapraszamy już od września do udziału w kolejnych zawodach. Do zobaczenia!